Dzień dobry, Jakub Kozłowski, portal K I dwadzieścia cztery info. Jesteśmy na czterdziestoleciu ogródków działkowych osiemsetlecia Inowrocław. Zobaczcie, jak to wygląda z bliska. A z nami pan Ryszard Papke, prezes ogródków działkowych osiemsetlecia Inowrocław. Panie prezesie, jak się zarządza takim ogródkiem działkowym?
Ciężko, ciężko, bardzo ciężko.
Ile lat pan już jest prezesem?
E, w sumie prezesem jestem siedem lat, a byłem dziewięć, dwanaście lat gospodarzem.
Jak to dzisiaj wygląda? czterdzieści lat.
Tak jest.
No, atmosfera dopisuje?
Bardzo. Grochóweczka, e, do dzieci animacje, no i dużo innych atrakcji. O godzinie osiemnastej wyjdzie potańcówka.
Do koloru, do wyboru.
Tak jest. I do małych, i do dużych, i no.
Ile mamy działek w naszym ogródku działkowym?
trzysta dziewięćdziesiąt. Tu na tym ogrodzie jest.
I wciąż rośnie, czy nie?
Nie, nie, bo już nie ma miejsca.
Jak się pani bawi na dzisiejszym czterdziestoleciu ogródków działkowych?
Wie pan co, ja dopiero przyszłam, więc jeszcze nie umiem powiedzieć, jak się bawię.
Jak wrażenia?
Dopiero, dopiero, no, jest fantastycznie. Fanta- jest grochóweczka, jest kiełbaska, wkładeczka, no jest fantastycznie.
Grochówę. Dzisiaj pani na obiadek tutaj, czy już po obiadku?
Yy, no jeszcze nie jadłam nawet śniadanka, ale
No to trzeba nadrobić koniecznie.
no, to tak.
Dzień dobry panu, jak się pan bawi na dzisiejszym czterdziestoleciu?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, lepiej jak dobrze. Super.
Ile już pan, ile pan już lat ma działkę?
trzydzieści osiem.
Jakieś dyplomy były?
No wszystko było, wszystko.
Wszystkie dyplomy świata.
Wszystkie dyplomy i medale i wszystko. O! Sreberko jest, jest.
No to gratulacje.
No dziękuję.